Po raz pierwszy do redakcji portalu zambrowiacy.pl zgłosiły się osoby, no niestety chciały pozostać anonimowe, które poprosiły nas, żebyśmy troszeczkę porozmawiali z Piotrem Grodzkim, moim dzisiejszym gościem. Cześć Piotrze.
Witam.
Piotrze, może na początek zapytam Ciebie, bo na pewno wielu zambrowian wie o akcji Zostań aniołem, ale jeśli byś mógł tam troszeczkę więcej wyjaśnić, co to jest za akcja?
To jest akcja, którą rozpoczęliśmy, aby pomóc mojemu przyjacielowi Wojtkowi.
Mhm.
Wojtek jest chory na SM. No i tą akcją chcieliśmy gdzieś pokazać ludziom, jak żyją ludzie chorzy na SM.
Mhm.
I chcieliśmy pomóc jakoś Wojtkowi ogólnie, jeśli chodzi o kwestie finansowe. Chcieliśmy zebrać trochę pieniędzy na jego rehabilitację. Wojtek doczekał się przeszczepu, jest już po przeszczepie komórek macierzystych i teraz jest potrzebna najbardziej rehabilitacja, bo dzięki temu mamy wszyscy nadzieję stanie na nogi i ogólnie celem tej akcji było pomóc Wojtkowi.
Mhm. Udało się pomóc Wojtkowi?
Udało się w jakimś stopniu. Na pewno Wojtek cieszy się z tego, że gdzieś wrócił do jakby świata żywych, tak?
Mhm.
Bo lata przesiedział w domu. Gdzieś ta nasza stara paczka z dawnych lat się rozeszła. Co mam powiedzieć? No, Wojtek jest po przeszczepie. Czekamy na jakieś efekty, trochę trzeba na to czasu. Tak jak mówię, rehabilitacja jest podstawą w tym momencie. No i staramy się mu pomóc w jak największym stopniu i żeby czuł, że jesteśmy, że pomagamy, że nie jest w tym sam.
Mhm. Piotrze, powiedz, jak będzie wyglądała dalsza część Twojej akcji Zostań aniołem dla Wojtka?
Dalsza część akcji będzie wyglądała w ten sposób, że w tej chwili jesteśmy na etapie organizacji koncertu dla Wojtka.
Mhm.
Jeszcze dogrywamy kilka spraw odnośnie lokalizacji. Jest wiele osób, które chcą przekazać swoje jakieś fanty, które są dla nich wartościowe. Obrazy, jakieś zdjęcia. No, jest sprzęt sportowy z podpisami trenerów i zawodników z Archeonu Olsztyn, o czym też już mówiłem w swoim filmiku na fanpage'u.
Mhm.
Także staramy się zorganizować ten koncert dla Wojtka. Tam na tym koncercie też chcielibyśmy sprzedać wszystkie fanty.
To jest taki główny cel pomocy. No, myślę, że dalej wystawimy puszki w Zambrowie, bo ludzie ciągle dzwonią, żeby już tą puszeczkę postawić, bo chcą pomagać. Też się cieszę, że puszki, które stały w budkach z lodami, to malutkie szkraby wrzucały pieniążki, widząc dla kogo i na jaki cel.
Mhm.
Ja też chciałbym podziękować w imieniu swoim i Wojtka wszystkim aniołom z Zambrowa i nie tylko, i z zagranicy za pomoc. Jesteście super. Niebawem też poinformujemy na fanpage'u o jakichś krokach, jakie udało się zrobić w akcji dla Wojtka. No i cały czas będziemy w kontakcie z naszymi zambrowiakami, aniołami i nie tylko zambrowiakami. Mam nadzieję, że akcję uda się bardziej nagłośnić w większym stopniu, żeby jeszcze bardziej pomóc Wojtkowi i moje ciche marzenie, żebyśmy z Wojtkiem kiedyś mogli iść na nogach, wypić sobie piwo jak za starych, dobrych czasów.
A kiedy ty wpadłeś na pomysł, żeby pomóc Wojtkowi?
To jest właśnie trochę złożona historia.
Mhm. Opowiadaj, mamy czas.
Kiedyś, kilka lat temu trochę nasze drogi się rozeszły, bo my mieliśmy taką swoją paczkę, na co dzień gdzieś tam się wychodziło. Trzymaliśmy się razem, chłopaki z podwórka, ale później gdzieś to się rozeszło.
Mhm.
Wojtek w momencie, kiedy zaczął chorować, trochę odwrócił się nie tyle od ludzi i od świata, co gdzieś ta choroba miała wpływ na psychikę, tak?
Mhm.
Z nami to było tak, że mieliśmy kilka lat pauzy, między innymi też troszkę przez chorobę. Nie zawsze Wojtek miał ochotę gdzieś iść, nie zawsze miał ochotę porozmawiać i czasami też mnie nie było w Polsce. No a to się zaczęło od tego, że jakieś półtora roku temu spotkaliśmy się na osiedlu po długim czasie niewidzenia się.
Mhm.
No i odżyło to wszystko. No a że ja się zajmuję na co dzień też mediami, to wpadłem na taki pomysł, że troszeczkę pokażemy Wojtka, żeby tą akcję jakoś ruszyć.
Mhm.
On jest twarda sztuka, twardy charakter. Tak naprawdę myślałem, że się nie zgodzi.
Ciężko było go przekonać. <laughs> Aha.
Tak, bo Wojtek jest naprawdę prawdziwym twardzielem i on nie marudzi, nie narzeka, że coś go boli, że coś on sobie w milczeniu gdzieś tam znosi to.
Mhm.
No i zrobiliśmy reportaż krótki, na szybkiego, trochę zdjęć, założyliśmy mu też Facebooka, bo nie miał, bo on ogólnie jest anty.
Anty. <laughs>
No ale teraz już jest dobrze. Gdzieś tam Wojtek jest wyluzowany. Tyle.
A jak Wojtek odebrał twoją pomoc?
Jak odebrał pomoc? Nie no, na pewno się cieszy z tego, że ja mu pomagam, że ludzie pomagają, bo ta akcja się troszeczkę tam rozwinęła z czasem.
Mhm.
Na początku byłem jakby sam, później już dochodziło trochę więcej ludzi z tą pomocą. Gdzieś lokalnie po Zambrowie, tak, rozeszło się w każdą stronę, że jest taka akcja. Postawiliśmy puszki w kilku miejscach, znajomi prosili też, że prosili. Dali zielone światło, postawcie u nas też puszki, chętnie pomożemy i tak się dzieje, tak.
Mhm. Mhm. Jak wspomniałam na początku, do naszego portalu zgłosiły się osoby, które powiedziały nam, napisały w zasadzie, że im pomagałeś, czyli nie tylko Wojtkowi, ale też innym osobom. I te osoby zdradziły nam, że zgłosiły cię do akcji TVN-u Zwykły Bohater. Jak ty się z tym czujesz?
<laughs> Jak się czuję? Na razie to się nie czuję. <laughs>
<laughs> Nie przejmujesz się na razie tym, tak?
Nie przejmuję się na razie tym, ja bardziej gdzieś skupiam się na codziennym życiu i gdzieś na akcję. Zwykły bohater, nawet nie wiedziałem, że taki program istnieje, bo nie oglądam to zupełnie telewizji.
Mhm.
Dowiedziałem się, będąc u mojego sąsiada <laughs> mechanika Roberta Gawkowskiego, pozdrawiam.
Mhm.
Grzebaliśmy akurat przy moim samochodzie, jak zadzwoniła pani z tego programu, że zostałem nominowany i czy wyrażam zgodę na przetwarzanie danych.
Mhm.
Ja w ogóle nie słyszałem do końca,
Mhm. Mhm.
co ta pani do mnie mówi, ale
Mhm.
powiedziałem tak. <laughs> I później dopiero w domu zobaczyłem, że na mojego Facebooka już poszła informacja, że zostałem nominowany.
Mhm. Ale prawdą jest, że oprócz Wojtka pomagałeś też innym osobom tutaj w Zambrowie. Mógłbyś coś o tym opowiedzieć? Że nie musisz wymieniać tych osób, ale co może dla nich zrobiłeś? A może tak.
Czy ja powiem tak, pomagałem.
Mhm.
Pierwszy raz komuś tak dłużej to pomagałem, jak miałem 20 lat już.
Mm.
To był taki pan, który już niestety poszedł do lepszego świata, ale było fajnie mi go gdzieś tam spotkać i mu pomóc w sensie takim, czy to kupić jakieś tam jedzenie, czy dać mu jakieś pieniądze, żeby coś sobie sam kupił.
Mhm.
Ukrywałem się wtedy z tym, bo jakby nie, koledzy, nikt nie wiedział, że ja to robię. Kiedyś była taka jedna fajna sytuacja, gdzie ja go zobaczyłem, że on idzie ulicą,
Mhm.
no gdzieś tam sprawdzał, co jest w koszach.
Mhm.
No i ja mówię do kolegi, zawracaj, bo musimy tutaj gdzieś zajechać. On nie wiedział, co się dzieje, bo to było tak na szybko.
Mhm.
No ja wpadłem do sklepu, zrobiłem jakieś tam większe zakupy. Zajechaliśmy gdzieś tak z boku, bo ogólnie on był bardzo skromnym człowiekiem i zawsze jak mu dawałem cokolwiek, to musiałem trochę robić podstępem, bo nie chciał.
Mhm. Nie chciał. Mhm.
No, także wtedy z tymi zakupami i z pieniędzmi to też zrobiłem tak, że powiedziałem, potrzymaj na chwilę, tak?
Mhm.
I już jak on już trzymał, to już do widzenia.
Mhm.
A pierwszy raz go spotkałem, to była okrutna zima.
Mhm.
Ja byłem chory, niosłem do pracy zwolnienie. I właśnie to było bardzo, bardzo wcześnie rano i się go spytałem, co słychać.
Mhm.
No, a on mi powiedział, że no od rana już szuka jakiegoś złomu czy coś do sprzedania, żeby coś sobie kupić do jedzenia.
Mhm.
No i ja pamiętam, miałem wtedy ostatnie 50 zł w kieszeni. Dałem mu te 5 dych, a on się rozpłakał.
Mhm.
No, ja zresztą też.
Mhm.
No i taka gdzieś tam historia z tą moją pomocą, fajnie, że mogłem wtedy mu pomóc. Też miałem takie wtedy na tamten czas takie swoje skryte marzenie, że kiedyś wygram w Totolotka, to go zabiorę z ulicy.
Mhm.
No ale niestety się nie udało. Teraz no, pomagam Wojtkowi, tak. No i pani, która mnie nominowała do tego programu, trochę jej pomogła.
Mhm.
Chociaż nie znam tej pani osobiście. Był jakiś apel w sieci. No ja zebrałem trochę pieniędzy, wysłałem i tyle. Jakaś tam sytuacja była, w której ja potrzebowała wsparcia i ja gdzieś tam te wsparcie dałem.
Mhm. A co dla ciebie znaczy taka pomoc? Dlaczego ty się decydujesz pomagać ludziom? Tak bezinteresownie w sumie, tak?
A dlaczego nie? A dlaczego nie?
Mhm. A co ciebie kieruje?
Ja?
Mhm. Pomagasz tak z serca.
No chyba.
Mhm. A powiedz mi, jeśli ktoś by chciał pomóc w programie Zwykły Bohater, to co może zrobić?
No gdzieś tam w programie jest jakiś regulamin i są jakieś etapy i z tego, co się orientuję, to oddaje się głosy gdzieś tam internetowe, a już w ostatnim etapie programu są SMS-y.
Mhm. Mhm. Mhm.
Więc ja myślę, że jedyną jakąś pomocą taką i poparciem, i wsparciem to danie tego SMS-a.
Mhm. A powiedzmy, no taka sytuacja, jeżeli jednak zdobyłbyś tę statuetkę, tak, zwykłego bohatera, jakbyś się z tym czuł? <laughs>
<laughs> Tak jak teraz. Nie wiem. Szczerze powiem, nie wiem, bo ja trochę inaczej podchodzę do takich spraw na co dzień.
Mhm.
Gdyby ode mnie zależało, to podpaliłbym wszystkie pieniądze na świecie, żeby ich nie było.
Mhm. Ja też. <laughs>
Wtedy ludzie by się nie zabijali, nie dążyli po trupach do celu.
Jasne.
No trochę inaczej odbieram ten nasz świat i uważam, że ludzie powinni na co dzień sobie pomagać, a nie udawać, że czegoś nie ma, albo żeby sobie lajtowo żyć.
Mhm. No to Piotrze, to ja ci życzę, żebyś
<laughs>
był taki, jaki jesteś, dobry serca, tak, pomagał innym i jeżeli ty byś potrzebował pomocy, to mam nadzieję, że nasi czytelnicy też kiedyś może w jakiś sposób pomogą, jeżeli byś oczekiwał oczywiście pomocy od. Jak chcesz coś dodać, to proszę bardzo.
No ja już dostaję takie sygnały, ludzie gdzieś z Zambrowa się odzywają, że oddadzą na mnie ten głos, za co dziękuję.
<laughs> Już dostajesz. Mhm. O, no właśnie, poprzez głos. <laughs>
Jednych znam, innych nie znam, ale gdzieś tam dostaję sygnały, że się cieszą też, że zostałem nominowany, że ktoś z Zambrowa. Ja też się cieszę. Ja się przyznam, że swój głos oddam na inną historię, <laughs> która mnie tam zaciekawiła.
Nie możesz na siebie głosować, tak? Jest jakiś zapis w regulaminie?
Chyba nie, ja nie wiem, ale mi się podoba jedna historia o takim szesnastolatku, który uratował topiącego się człowieka.
Aha. Mhm. Mhm, mhm.
Przeczytałem całą historię i mi się bardzo podoba. Tyle.
No proszę Państwa, komórki w dłoń, jeżeli będzie już taka możliwość, żeby zagłosować na Piotra, to jak najbardziej zagłosujcie. Też na Twojego fanpage'a można wchodzić i odnośnie też akcji Zostań aniołem i pewnie o zwykłym bohaterze też będzie jakaś informacja.
O, oczywiście.
To ja Ci bardzo dziękuję za wywiad i dziękuję Państwu.
Dziękuję.